Nie, nie, nie skończyło się. Sprawa miała się odbyć teraz w listopadzie, została przełożona z różnych powodów na koniec lutego, więc sam jestem ciekawy, jak to się zakończy.
Okej, a czy z przeprosiny oficjalne z tej firmy padły?
Przeprosiny padły i ze strony firmy Uber, i ze strony firmy Bolt. Bolt. Natomiast no, jedna i druga firma jakby nie wzięła tej odpowiedzialności na siebie, że to był ich kierowca. No, jest to trudne do sprawdzenia, to się trochę wymknęło spod kontroli, gdyż można mieć kilka tych aplikacji w telefonie i akurat kliknąć inną nazwę i wtedy się już jest pracownikiem innej firmy. No.
A czy pan dalej korzysta właśnie z takich firm przewozowych, czy już teraz unika y, tych środków transportu?
Nie, nigdy nie, nie korzystałem z, z ich e, usług, to była po prostu sytuacja na drodze. Kierowca się zachował bardzo nieodpowiedzialnie, prawie potrącając mojego syna, więc my nie byliśmy pasażerami e, i on po prostu wyskoczył i zaczął się zachowywać bardzo agresywnie. E, Ale muszę przyznać, że ostatnio zrezygnowałem też z ich usług, jeśli idzie o dowozy jedzenia, bo z tego korzystałem. No to też się po prostu jakieś nieporozumienie w momencie, kiedy ktoś proponuje, że za pół godziny będzie jedzenie, a za dwie godziny ciągle go nie ma, więc jakoś tak zrezygnowałem z tego.
Czyli po prostu na własną rękę pan sobie teraz odbiera, zamawia i tak dalej.
Przede wszystkim uwielbiam gotować.
No to i po, pana popisowe danie?
Zmieniłem, zmieniłem teraz dietę, bo, bo od trzech tygodni jestem weganinem i mam zamiar utrzymać tę dietę. Uczę się dopiero. Nie mam jeszcze popisowych dań, chociaż nie, myślę, że risotto z kurkami i z cukinią wychodzi bardzo dobrze, więc może kiedyś pana zaproszę.
Inni chwalą.
Chwalą bardzo moi synowie, goście też chwalą, są zadowoleni, więc na razie to jest popisowe danie.